Jeżeli jesteście w rozwoju osobistym, to chyba słyszeliście o czymś takim, co nazywa się przekonania. Jak wiemy, przekonania są pozytywne, które mogą nas wspierać, ale są również przekonania negatywne. To w większości nabywamy właśnie, kiedy jesteśmy dziećmi. No i teraz o jednym przekonaniu, które jest tak drastyczne dla naszej psychiki, które powoduje tyle zniszczenia, nawet nie zdajemy sobie, sobie sprawy. Jest to przekonanie o tak zwanej drugiej połówce. I to nie chodzi o, te, o tą połówkę, kiedy idziemy do sklepu i prosimy panią, żeby nam dała połówkę wódki. Nie o to chodzi. Chodzi o tą drugą połówkę. Pomimo to, że to jest tak niszczycielskie e, przekonanie, to wiele osób dalej w to wierzy. Dlaczego? Jeżeli wierzymy w tak zwaną drugą połówkę, że ta druga połówka nas uzdrowi, że ta druga połówka, że będziemy szczęśliwi, co już to na początku daje? Daje to przede wszystkim to, że czujemy się niekompletni, dopóki nie znajdziemy tej drugiej połówki, która no, będzie tą drugą połówką jabłka. Oczywiście nie jest to w ogóle prawda, dlatego warto sobie uświadamiać takie między innymi negatywne przekonania o połówce. Nie ma czegoś takiego, jest to po prostu wymysł. Wymysł ludzi, którzy na przykład robili różne filmy romantyczne, to żebyśmy po prostu wierzyli w te bajki. Ale dla ludzi jest to tak niszczycielskie, bo od razu zakładasz, że jesteś niekompletny. Od razu zakładasz, że jesteś, że coś z tobą nie tak. Dopóki nie znajdziesz tej upragnionej, długo wyczekiwanej drugiej połówki. Wtedy będziesz kompletny, wtedy będziesz szczęśliwy, wtedy będziesz człowiekiem spełnionym. Uważaj na to przekonanie. Pozdrawiam.